A wiecie, co jest najlepsze? Kurwa, ja mam otwarte okno tutaj na górze. I kurwa... <laughs>
Two seconds later.
Ja pierdolę!
This cannot be real.
<gasps>
So this fucking camera belonged to that woman.
Nie, ja kurwa nie gram w to, pierdolę.
I gotta get the hell out.
<laughs> Kurwa nie gram w to, pierdolę. Ja idę zapalić światło. Czerwona karta. Aaaa! Kurwa! Jebana! Nie lubię horrorów, kurwa jebanych! Nienawidzę ich, kurwa! Oh. Jeżeli zostałeś do końca tego świetnego filmiku, to zapraszam cię serdecznie na mój kanał na Twitchu, który się wyświetla pode mną. Są tam codziennie live'y, jest kontencik, fajnie, miło. Zapraszam. Nara.